Tu S P osiem Dorota Henryk Jadwiga przez osiem.
S P dziewięć Franek Urszula Natalia Q R P.
Stefan Paweł dziewięć Franek Urszula Natalia i jeszcze przez Q R P. Witam i na razie pięć osiem, proszę o znak jeszcze raz powtórzyć.
Tak, S P osiem Dorota Henryk Jadwiga przez osiem, tutaj Stanisław Paweł dziewiątka, Franciszek Urszula Natalia Q R P przez P. Operator Paweł i Łysa Góra koło Limanowej, siedemset osiemdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza, stacja terenowa, jestem w lesie, pięć watów mocy wyjściowej, antena Endfeed, S P osiem D H J przez osiem, S P dziewięć F U N przez P Q R P.
No, żebyś nie powiedział, że tyle watów i tak dalej, to bym powiedział, że coś bujasz, bo leci bardzo dobrze. E, sukcesów życzę, trzymaj się, e, Paweł, i do usłyszenia.
Do usłyszenia, siedemdziesiąt trzy, powodzenia.
Tu S P osiem Dorota Henryk Jadwiga przez osiem.
Twoja sytuacja jest bardzo podobna. Także tutaj powiem Ci, przez dłuższy czas zupełnie nic na S M R C nie widziałem. Później gdzieś się tam podniosło do pięciu trzech bodajże, ale mówię, cały czas odbiór był komfortowy. To pierwszy raz się z taką sytuacją spotkałem, bo z reguły to jakoś e, zawsze jest i tła gdzieś trochę, a, a, i przy takim małym sygnale chyba nie dałoby się, przy takim słabym sygnale nie dałoby się odbierać. Fajnie, dziękuję Pawle za krótkie spotkanie. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego życzę i do usłyszenia. S P dziewięć Franciszek Urszula Natalia przez P, S P osiem Franciszek Olga.
Stanisław Paweł dziewięć, Franciszek.
Tak, Stanisław Paweł dziewiątka, Franciszek Urszula Natalia Q R P przez P, Q S L.
Stanisław Paweł dziewięć, Franciszek, Urszula Natalia, łamane Q R P, łamane Paweł. Witam z raportem piątka dziewiątka.
O, świetnie, Stanisław Quebec jeden, Natalia Ksawery Olga przez P. Tu Stanisław Paweł dziewięć, Franciszek Urszula Natalia, łamane przez P. Stacja małej mocy, pięć watów mocy wyjściowej, antena Endfeed trzy metry nad ziemią. Jestem aktualnie, moje Q T H to Łysa Góra. Łysa Góra siedemset osiemdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza. To jest Beskid Wyspowy w Małopolsce.
E, jestem w lesie, rozłożony z radiostacją. Tak jak mówię, pięć watów mocy wyjściowej. Raport przy następnej relacji. Proszę bardzo, mikrofon do pierwszego okręgu. S Q jeden Natalia Ksawery Olga przez P. Tu S P dziewięć Franek Urszula Natalia przez P. Operator Paweł.
Franciszek, Urszula Natalia, łamane Q R P, łamane Paweł. Ode mnie leci dziesięć watów, antena zawieszona jest pięć metrów nad poziomem morza, tak samo nadaje tutaj z obszaru dwadzieścia pięć siedemdziesiąt dziewięć, to jest gdzieś dwadzieścia pięć kilometrów od, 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 yy, przepraszam, dwadzieścia pięć kilometrów od, od Goleniowa. Yy, moja wysokość to jest nisko, bo chyba mam trzydzieści pięć metrów tylko nad poziomem morza. Proszę, mikrofon do ciebie.
Świetnie, ok, S Q jeden Natalia Ksawery Olga, S P dziewięć Franek Urszula Natalia, obydwie stacje przez P. Eee, dziesięć watów po twojej stronie, po mojej pięć watów, no i to idzie z pierwszego okręgu do dziesiątego, do dziewiątego i z dziewiątego do, do pierwszego. Pozdrawiam w takim razie. A i oczywiście raport, tak, no raport piątka, dziewiątka bez najmniejszego problemu. Wszystkiego dobrego i siedemdziesiąt trzy najlepsze amatorskie. Stanisław Kłebek jeden, Natalia Ksawery Olga przez P. Tu Stanisław Paweł dziewięć, Franciszek Urszula Natalia przez P. Dziękuję.
S P dziewięć, jeszcze raz proszę.
Tak, tu Stanisław Paweł dziewiątka, Franciszek Urszula Natalia Q R P P.
Okej, S P dziewięć, Franek, Urszula Natalia przez Q R P. Witam, piątka, dziewiątka, proszę.
Tak, S P pięć, Ksawery Tadeusz Yokohama przez P, S P dziewięć, Franciszek Urszula Natalia przez P. Dzień dobry, operator Paweł przy mikrofonie. Q T H Łysa Góra siedemset osiemdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza. E, miejscowość Mordarka koło Limanowej. To jest Beskid Wyspowy w Małopolsce. E, pięć watów mocy wyjściowej, antena Endfeed tylko trzy metry nad gruntem. E, F T dziewięć dziewięć jeden i akumulator pięćdziesiąt pięć amperogodzin. To taki zestaw, który jest umiejscowiony na szczycie góry Łysa Góra, ale szczyt góry zalesiony, więc jestem w lesie. Proszę bardzo, S P pięć Ksawery Tadeusz Yokohama przez P, S P dziewięć Franek Urszula Natalia również przez P.
Okej, fajnie, wszystko potwierdzam. No, piątka, dziewiątka, w miarę dobrze słyszę. Ja aktywuję florę faunę, aktywacja flory fauny dwadzieścia pięć czterdzieści pięć. Z mojej strony pięćdziesiąt watów, pięćdziesiąt watów, antena Tipol na trzy pasma. Tak to, tak to z mojej strony wygląda. Yy, Q S L?
Q S L, Q S L, fajnie, dziękuję, pozdrawiam. Oczywiście raport piątka, dziewiątka, bez najmniejszego problemu. Wszystkiego dobrego, powodzenia i amatorskie siedemdziesiąt trzy. Stanisław Paweł pięć, Ksawery Tadeusz Yokohama przez P. Stanisław Paweł dziewięć, Franciszek Urszula Natalia przez P. Dziękuję.
Okej, fajnie, również dziękuję, pozdrawiam, powodzenia, do Usłyszenia.
Franciszek Urszula Natalia przez P, tu D J osiem Quebec Xawery, witam. E, dzień dobry, dziękuję za zawołanie. Zobaczymy, jak to poleci. Franciszek Urszula Natalia przez P, sport, sport no, złamanego. Może gdzieś tam jesteś na jakimś wierzchołku, gdzieś z górki, gdzieś, że to lepiej e, poleci. Zobaczymy, co, co Esmet powie. E, imię Anton, Alfa Norway, Tango, Oscar Norway i mikrofon z powrotem. S P dziewięć F U, e, co sobie zapisałem tutaj? Już nie wiem, F U N, e, Franek, Urszula, Natalia, tak niewyraźnie zanotowałem. Tu D J osiem Quebec Xawery, over.
Tak, Anton, dzień dobry, dzień dobry, cześć, witaj. Dorota Jadwiga osiem, Quebec Ksawery, tutaj Stanisław Paweł dziewiątka, Franciszek Urszula Natalia, łamane przez P. Tak, stacja nie dość, że jest łamana przez P, to jeszcze jest to stacja terenowa, ale żeby było ciekawie, to jestem na górze i to jest Łysa Góra koło Limanowej, czyli południe Polski, Beskid Wyspowy. No i co? No i tutaj jest to stacja terenowa, tak? Na, środ-, na, na szczycie góry, e, w środku lasu, o tak bym powiedział. <laughs> Anton, tak, piątka, dziewiątka bez najmniejszego problemu. Jak to poleciało w drugą stronę? Dorota Jadwiga osiem, Quebec Ksawery. Tu stacja terenowa Stanisław Paweł dziewięć, Franciszek Urszula Natalia łamane przez P.
Okej, S P dziewięć F U N przez P, D J osiem Quebec Xawery. E, więc, e, e, więc e, sygnał był na pięć pięć, piątka, piątka, takie stabilne pięć pięć. Nie było Q S Baltimore, to już jest e, dobry efekt. No i tak to leci z tej górki, także z tej łysej. Tam jak, skoro to jest łyse, no to, to nic nie przeszkadza, także ta wysoka częstotliwość leci we wszystkie strony, w zależności czy antena jest kierunkowa, czy, czy niekierunkowa. No to by było tyle z mojej strony. Ja tutaj mógłbym przełączyć, spróbuję w ostatniej, w następnej relacji przełączyć na dipol. Zobaczymy, jaka tam jest różnica w stosunku do tej kierunkowej anteny. U nas, jak powiedziałem, bardzo gorąco, temperatura sporo stopni powyżej trzydziestu stopni. Siedzimy w domu tutaj trochę, w głowie się tak troszeczkę, tak jak to przy tych temperaturach jest, że w głowie się trochę kręci. No, to tyle. Mikrofon z powrotem, S P dziewięć F U N przez P, D J osiem Queen Xawery.
T J osiem Queen Ksawery, S P dziewięć Franek Urszula Natalia Portable. Wszystko, Anton, doleciało w stu procentach. Zanim przełączysz antenę, Anton, zanim przełączysz antenę, ja w tej chwili zmniejszyłem moc do pięćdziesięciu watów. Czy jest jakaś różnica, over?
Nie, nie ma, nie ma żadnej różnicy. To tam, znaczy, wiesz, ja mogę szybko, znaczy to jest błyskawicznie przełącznik, tylko e, ta kierunkowa, dwa elementy, e, antena numer jeden, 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 a to jest antena e, numer dwa, to jest dipol, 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 dipol i kierunkowa, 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 dipol, dipol, e, quad, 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 dipol, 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 dipol. No, nie wiem, u ciebie też tam chyba nie ma różnicy.
Nie ma różnicy, kompletnie nie ma różnicy. Sygnał do dziewięciu się do, do, dobija tutaj na S-metrze, do dziewięciu maksymalnie, ale różnicy znacznej nie było, praktycznie niezauważalna. W tej chwili Q R P, Q R P pięć watów, Anton, czy to dolatuje? D J osiem Quebec, Quebec Xawery, S P dziewięć Franek Urszula Natalia, Q R P przez P.
No teraz dolatuję na S dwa, S dwa, S dwa, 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 S dwa dolatywało, over.
Tak, bezproblemowo od Ciebie sygnał jest praktycznie, no lekkie Q S B się pojawiło, spadło to do trójki, ale z powrotem do dziewiątki się bardzo szybciutko podniosło. pięć watów mocy wyjściowej, antena end-feed trzy metry nad ziemią, trzy metry nad ziemią, bardzo krytyczne warunki do pracy anteny, ale jak widać to z pięciu watów leci tutaj z Małopolski tam do Ciebie. Eee, świetnie, nie będę przedłużał w takim razie, dziękuję za łączność i do następnych. Dorota Jadwiga osiem, Quebec Xawery. Tu Stanisław Paweł dziewięć, Franciszek Urszula Natalia przez P.
C Q. This is Golf Bravo Zero November Papa Charlie. This is Golf Bravo Zero November Papa Charlie. Special event station for Meme Appreciation Month. Calling C Q, C Q, C Q, and listening.
Sierra Papa number nine, Foxtrot Uniform November Portable.
Hey, Sierra Papa nine, Fox November Uniform, uh, Portable. Hi there, this is Golf Bravo Zero November Papa Charlie. Uh, name here is Robin. I'm running a special event station for Meme Appreciation Month. Back to you.
Okay, okay. Uh, Golf Bravo Zero, November Papa Charlie. This is Port Type Station, uh, Terrain Station, Sierra Papa number nine, Foxtrot Uniform November. Hello, Robin. Uh, my name is Paul, Papa Alpha Uniform Lima. Your report is five seven, five seven, reliability five, uh, signal strength number seven. Uh, my Q T H is uh, Łysa Góra, mountain Łysa Góra. Łysa Góra, this is mountain in the uh, south of Poland. South of Poland, uh, uh, yes, uh, Mike to you. Uh, Golf Bravo Zero, November Papa Charlie, Sierra Papa nine, Fox Uniform November Portable.
Yeah, Sierra Papa nine, Foxtrot Uniform November, Golf Bravo zero, November Papa Charlie. Yeah, Roger, Roger, I've got you about, you're about a five and two, five and two. Uh, slight signal for me, but, uh, yeah, I'm copying you, no trouble. I'm getting a little bit of interference from somebody's car. I'm out uh, portable myself. But yeah, I'm just out operating for uh, Meme Appreciation Month. It's a uh, special event where a bunch of uh, ham radio operators around the world um, get together uh, with a bunch of silly call signs and try and make some uh, fun contact. Um, you can check out our website, meme month dot C A. That's uh, Mike Echo, Mike Echo dot Charlie Alpha. Sorry, Mike Echo, Mike Echo, Mike Oscar November Tango Hotel dot Charlie Alpha, and check out, and you can uh, upload your logs there and get some uh, fun electronic awards. Back to you.
Okay, thank you for nice Q S O and the seventy-three from the south of Poland. Golf Bravo Zero, November Papa Charlie, Sierra Papa nine, Foxtrot Uniform November, uh, uh, Portable. Thank you, seventy-three.
seventy-three.
Władysławów nad, nad morzem, czy Władysławowo, tylko tu jest taka wieś Władysławów, ja tu mam działkę. No i z tej działki tutaj uruchomiłem się wczoraj w zasadzie anteny, dopiero tu wieszałem W trzy D Z Z, starą antenę zawiesiłem, która chodzi kiepsko. Ona jest tak mniej więcej na południe, północ-południe umieszczona. Co do urządzeń, to tutaj właśnie próbuję ICOMA siedem tysięcy trzysta ze wzmacniaczem takim H L A trzysta Black się nazywa. No w tej chwili około dwieście watów mocy tutaj wyprowadzam.
I tak, bo zasilacz nie wyrabia, on by tu dał więcej mocy, ale zasilacz do czterdziestu amper się opiera o deskę, że tak powiem. No akumulator mam również, ale nie przywiozłem, ja tu go zasilę na przyszłość buforowo, może jutro czy pojutrze to zobaczę, jak ten wzmacniacz ile faktycznie ma mocy, no bo tutaj i podają, że i trzysta watów mocy ma, no a niby, niby na S S B pięćset, ale to bzdura jest, bo to jest wszystko tak tylko umownie, prawda? I no ciekaw jestem, jaki, jaki tam sygnał z tego jest, bo tu nawet nie regulowałem jeszcze nic w tym, w tym ICOMie, jeśli chodzi o modulację, prawda, o te wszystkie tutaj ustawienia, to tutaj jest co regulować. Na razie się zajmowałem tutaj y, antena i tunerem, żeby do tej anteny lipnej się tutaj <laughs> dopasować, bo ma S W R duży y, i to tak wygląda. No ty nadajesz tam z góry, no to fajnie, fajnie, y, z tym, że warunki są bardzo kiepskie, bo na paśmie nic, nic w tej chwili nie słychać. No w, w zawodach tutaj niedawno słyszałem, jedna stacja na trzy i pół pracowała z kilowatami chyba, no bo ją dosyć było słychać. No ja, ja już jestem wiekowym człowiekiem i się w zawody nie bawię, <laughs> nie mam tyle zdrowia. Mikrofon do ciebie. Ja już z tobą rozmawiałem z domu, o ile sobie i przypominam, z Częstochowy. No a tu teraz z lasu, ze wsi Władysławów, bo ja tu mam swoją działkę. S P dziewięć F U N przez P S P dziewięć Adam Roman Wanda.